Witaj! Masz problem z dymiącym kominkiem? Poniżej podajemy 20 dobrych powodów, aby zamontować wyciąg Gemi. Definitywnie i skutecznie rozwiązuje problem dymienia. Cechuje się małym zużyciem energii. Zwiększa rachunek za prąd tylko o 10 euro rocznie. Cechuje się bardzo cichą pracą. Jest bardzo prosty w montażu. Wystarczy stosować się do instrukcji znajdującej się w opakowaniu. Aby prawidłowo wykonać montaż, można również obejrzeć nasz tutorial na stronie internetowej www.gemimarket.it. Łatwo dostosowuje się do każdego kształtu przewodu kominowego, również okrągłego. W celu montażu nie jest wymagana pomoc wyspecjalizowanych techników. Zmniejsza o 70% ilość sadzy nagromadzonej w przewodzie kominowym. Model profesjonalny odporny jest nawet na pożar, który może powstać w przewodzie kominowym. Może być używany również latem do zapewnienia naturalnej wymiany powietrza. Nie wymaga corocznej konserwacji. Może być używany jako urządzenie nadmuchowe podczas rozpalania kominka. Podczas czyszczenia kominka wyciąg po uruchomieniu całkowicie zasysa sadzę. Wyciąg Gemi zapewnia czyste otoczenie bez zapachu dymu. Ponadto zapobiega całkowicie wdychaniu spalin kancerogennych powstających podczas palenia w kominku. Również gdy jest wyłączony, nie zakłóca zwykłego wypływu dymu.
Bardzo przydatny w otoczeniu palaczy. Zapobiega gromadzeniu się dymu z papierosów, gwarantując stałe krążenie powietrza, również w kuchni. Wyciąg Gemi posiada zamontowaną pokrywę ochronną nad silnikiem, która zapewnia odpowiednią estetykę kominka. Może zostać wbudowany w komin murowany dzięki demontowanej górnej pokrywie. Spełnia wymagania norm wspólnotowych CEI, jak też przewidziane prawem wymagania w zakresie bezpieczeństwa. Wyciąg Gemi został przetestowany i zatwierdzony przez Uniwersytet Badawczy w Bazylikacie we Włoszech, przez Wydział Inżynierii i Fizyki Środowiska. Wyciąg można kupić online po korzystnej cenie, bezpośrednio na stronie www.gemimarket.it. Cena od 187 euro plus VAT. Wysyłka do każdego kraju na świecie. Nigdy więcej problemów z dymem z wyciągiem Gemi.